Z tej strony Czawi. Witam Was na czwartym odcinku z serii C S G O na moim kanale. Dzisiaj gram skrzydłowego sam, bo moi koledzy się uczą. Więc dzisiaj odcinek samemu, z jakimś randomem. I ja już nie przedłużam, ale zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka, abyście mieli codziennie powiadomienia, kiedy pojawią się filmy. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na krótki odcinek z yy, skrzydłowego. Lecimy.
Let's go, let's go.
Oj, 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 oj. Pierwszy dead. Dobrze.
I'm planting the bomb.
Dobrze, robimy go. Jest! Ale dobrze. A już zwątpiłem. No a jednak nie trzeba było. Pięknie, stać mnie na wszystko, na co chciałem. Jakiś palak i to. A, jeszcze fleszek. Lecimy. Nie wiem, po co chłop kupił pompę, ale może być. <clears throat> O Jezu. O Jezu!
Flashbang.
Oła. Jest! Ale dobrze, co on miał? Rewolwer! A chłop wziął. <coughs> Co za chłop z rewolwera grał. Dobra, ja nic nie, ja nic nie potrzebuję kupywać.
Come on, come on, let's go.
Ale jakby mi wywalił taką bombę z tego rewolwera, to bym się nie pozbierał.
I'm throwing the flashbang.
Dobrze! Ale jestem... Ale jestem za... O Jezu, ja mam jeden H P!
Ale ich robimy, dobrze. O, znowu miał rewolwer. Nie wiem, wezmę. Nie wiem po co mi, bo i tak nie umiem z niego strzelać. Napiszcie w komentarzu, jaką wy broń najbardziej lubicie, jeżeli w ogóle uda mi się włączyć komentarze.
Let's go, my brother. Throwing the flashbang.
Uff, ale dostali. Naprawdę. Jeden leży, jeden leży.
Gdzie telefon?
Kurde, zamknij się, bo ja nagrywam.
Gdzie telefon?
Zamknij się.
Gdzie telefon?
Nie wiem, możesz być cicho, proszę, bo to przeszkadza na odcinku. Jesteś Tak. Wyjdź mi stąd. Wyjdź. Jak mi coś powiesz, to cię zabiję. A, jak widzę, przerwą te, przerwę techniczną mają. Ajajaj. No to trzeba poczekać. Nie, ja, ja sobie wezmę mojego Adamaszka. Ale piękna była tamta runda. Szkoda, że nie udało się jej wygrać. Możesz mi stąd wyjść. No wyjdź, ja już to mówiłem, wyjdź, bo mi przeszkadzasz. Ja się z tobą rozprawię po odcinku. No, za osiemnaście sekund ruszamy do boju.
Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę na odcinku.
Ale kręcę. Pa jak kręcę. Wyjdź, proszę. Z nikim sam gram. <coughs> Ale nagrywam odcinek.
To gdzie telefon?
Nie wiem, tu go nie ma.
Gdzie masz?
Dobra, lecimy z nimi.
Grenade!
Tak, to ci ja
I'm throwing flashbang.
Oj, oj, oj. O Jezu, będzie ciężko. Hu, ale dobrze. Tylko nie wiem, czy zabiję drugiego.
Ej, to jest mój libus?
Cicho. Gdzie jest drugi? Jest! Ale dobrze. Ale pięknie, ale piękny ejsik. Piękny na razie, piękny ace. Piękny. Jeszcze granatem się wcześniej robiłem. Co za chłop. Dobra, dwie sekundy. I lecimy! Wyjdź, proszę.
Tutaj standardowo granacik, aby otworzyć mi drzwi. O Jezu, on ma chyba A W P. Palak! Oj. Oj, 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 oj. On tu jest, on tu jest, ja to wiem. O, ale dobrze. Tylko niestety H P nie zwiastuje dobrze. A, nie, nie musiałem tego rzucać. Co ten miał? Bizona i granatę, okej. To to jest runda? Szósta.
Pizzo.
Już? Zamknij się. Już kupować? Nie. Skoro mam to, co chciałem, to będę z tego grać. Dobrze.
Hmm.
No cóż, przykro mi.
Pamiętajcie o zostawienie łapki w górę i subskrypcji i dzwoneczek na kanale Xawerego.
Tak. Tak. Let's go. Ale aimik. O Jezu, gdzie jest tamten? A tam. Ale dobrze. Ale łatwo. Łatwo po stronie Tero. Łatwo. A to była strona Tero. A przypominam, Tero jest cięższe. Teraz to już będzie z górki. Dobra, bierzemy tak. Digla i Wabika. A i to jest wszystko, co mogę kupić. Dobra. Wabik przez okno, żeby mogli się... O nie. Ale piękny kill z Digla. Pięknie z dwóch stron go, z dwóch stron. Ale dobrze. Jeszcze jedna runda. A zagram z rewolwera, żeby im było prościej. Pobawię się z nimi. Dobra. Pobawię się z nimi. O Jezu, oni A K mają, dobra. Aha, oboje się spalili moim palakiem, ale złoto. Ja wam dziękuję za odcinek. Do jutra. Pa! Żegnam was.